Ale rury. Jakie dobre rury. A co to? Tam jest rura? Ja już wiem, po co to jest. Ja już wiem, do czego jest to M. Ha, cup holder. Idealnie. Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Kia Sportage. Tak naprawdę to w chwili jak to testuję, to już powinna być nowa, piąta generacja modelu Sportage, której premiera była zapowiedziana na dwa tysiące dwudziesty rok. Niestety, tak się nie stało i to nie ze względu na pandemię, a ze względu na stylistykę, która podobno nie spodobała się nowemu prezesowi Kia. W związku z tym premierę nowej generacji przesunięto na czerwiec tego roku, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a ja wciąż mogę przetestować obecną generację. Tak więc testowany Sportage to obecna czwarta generacja bardzo popularnego S U V-a od południowo-koreańskiej marki. Ta generacja Sportage'a jest dostępna na rynku od dwa tysiące piętnastego roku, a w dwa tysiące osiemnastym dostała delikatne odświeżenie, gdzie zmieniono nieco lampy oraz zderzaki. Nowy Sportage to ładne auto, chociaż nie rzuca na kolana swoją stylistyką. Jest po prostu bardzo poprawnie narysowane, a jak mocno przymrużymy oczy, to niektórzy widzą w nim Porsche Macana albo nowego Forda Pumę. Ale to mówię, trzeba naprawdę mocno przymrużyć oczy. Podoba mi się tył auta z tym światłem przechodzącym przez całą szerokość. Szkoda, że to tylko światło odblaskowe. Gdyby ta blenda cała świeciła, efekt byłby naprawdę fajny. Oczywiście to, co mi się bardzo nie podoba w Sportage'u, to te atrapy rur wydechowych, które są no tragiczne. Co więcej, słyszałem o tym, że ma być akcja serwisowa, która ma jeszcze bardziej obniżyć prawdziwy wydech, czyli teraz będzie z daleka dyndał wydech spod prawdziwych końcówek. No dramat, to tak jakbym sobie przyczepił sztuczny nos, a pod nim dyndał mi prawdziwy nos. No porażka. Aha, i testowany Sportage to wersja Black Edition, która charakteryzuje się, jak nazwa wskazuje, czarnymi elementami. Mamy między innymi czarne emblematy czy czarne felgi. Kolor w Black Edition możemy sobie wybrać, chociaż właśnie mi najbardziej auto podoba się w czerni. Wtedy jest takim fajnym gangsterem. Zanim zajrzymy do bagażnika, to szybki rzut oka na wymiary. Sportage ma cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt milimetrów długości, tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć milimetrów szerokości oraz tysiąc sześćset trzydzieści pięć milimetrów wysokości. Prześwit wynosi sto siedemdziesiąt dwa milimetry. To pora zajrzeć do bagażnika. Ten w opcji może być otwierany elektrycznie, a po jego otwarciu ukazuje nam się czterysta dziewięćdziesiąt jeden lub pięćset trzy litry pojemności. Mniejsza pojemność to z kołem dojazdowym, a większa z zestawem naprawczym. Ja testuję tą pierwszą opcję, czyli z kołem zapasowym. Podłoga w bagażniku ma drugie dno, które możemy nieco niżej zamontować, a pod spodem jest wspomniane wcześniej koło zapasowe. W ogóle kufer możemy minimalnie powiększyć poprzez regulację oparcia tylnej kanapy, co jest dużym plusem. Dużym plusem oczywiście dla podróżnych z tyłu, gdzie w trasie można sobie ładnie położyć kanapę. Oczywiście kanapę możemy też położyć na płask i uzyskać dużą przestrzeń przewozową. Z tyłu znajdziemy też dwa haczyki na zakupy oraz miejsca do mocowania pasów przewozowych. Tak jak mówiłem, z tyłu kanapa jest regulowana, co jest dużym plusem. Miejsca mamy sporo, zarówno na nogi, jak i na głowę, a dzięki regulowanej kanapie, nawet w dalekiej podróży, jest tam naprawdę wygodnie.
Poza tym do dyspozycji mamy podłokietnik z dwoma miejscami na napoje, oddzielne nawiewy, złącze U S B oraz złącze pod zapalniczkę, a także nawet podgrzewanie tylnej kanapy. Jest naprawdę nieźle. Z przodu fotele w opcji mogą być w pełni elektryczne, a my siedzimy jak na suwa przystało dość wysoko. Kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach, a jedynie szkoda, że podłokietnik nie ma żadnej regulacji. Podobnie jak i projekt nadwozia, tak i wnętrze jest proste, czytelne i bez zbędnych bajerów. Podoba mi się, że mamy klasyczne zegary czy tablet zabudowany w deskę, a nie wystający nad nią. Fakt, może i deska prezentuje się nieco przestarzale, ale na żywo jest naprawdę dobrze. W zasadzie, gdyby materiały były nieco lepsze, to byłoby jeszcze lepiej. Plastiki są niestety dość przeciętne pod dotykiem, na szczęście są dobrze spasowane. Niestety, pojawiło się piano black i to na drzwiach, czyli miejscach, które non-stop macamy i dotykamy. No to jest absolutnie do poprawy. Nie mam za to zastrzeżeń do multimediów, gdzie jest system znany z innych modeli, który działa dość płynnie i jest łatwy w obsłudze. Miło też, że pod spodem mamy szereg fizycznych przycisków, gdzie łatwo każdą funkcję odnajdziemy. Drugi ekran jest między zegarami, jest mały i to tak naprawdę jest rozbudowany komputer pokładowy. W Sportage'u nie zabrakło też schowków i złącz, gdzie mamy między innymi dwa gniazdka pod zapalniczkę, jedno U S B, miejsce na telefon, dwa miejsca na napoje, małą przegródkę przed podłokietnikiem oraz dużą zamykaną w podłokietniku. Jest też miejsce na dużą wodę w drzwiach, duży zamykany schowek przed pasażerem oraz miejsce na okulary w dachu. No i oczywiście są dwa dodatkowe miejsca na napoje na zewnątrz samochodu. Tak, ten żart mi się nie znudzi. Pora zajrzeć pod maskę. Sportage oferuje tylko i wyłącznie silniki czterocylindrowe i to wszystkie o pojemności jeden przecinek sześć litra. Mamy wolnossącą benzynę jeden przecinek sześć o mocy stu trzydziestu sześciu koni, mamy uturbioną benzynę jeden przecinek sześć o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni oraz mamy diesla turbo jeden przecinek sześć o mocy stu piętnastu koni. Od niedawna mamy też miękkie hybrydy oparte o silnik diesla jeden przecinek sześć, które dysponują mocą stu trzydziestu sześciu koni. Co ważne, auto może występować z manualną lub automatyczną skrzynią biegów, a także może mieć napęd na wszystkie koła lub na przód. To jest duży plus. Tak samo jak i plus za wolnossącą jednostkę. Ja do testów mam najmocniejszy wariant, czyli jeden przecinek sześć turbo, benzyna o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni, która jest połączona z automatyczną skrzynią biegów oraz napędem cztery na cztery, czyli mam wszystko.
Silnik jeden sześć turbo pracuje cicho, chociaż po odpaleniu na zimnym przy otwartych szybach do uszu dochodzi jakieś takie dziwne brzęczenie, które z czasem nieco ustaje. Wydech natomiast minimalnie sobie warczy, co akurat lubię. Teoretycznie też Sportage z silnikiem jeden sześć, sto siedemdziesiąt siedem koni i napędem cztery na cztery oraz automatem to najszybsza wersja, która na papierze robi dziewięć przecinek jeden sekundy do setki, co jak na taką moc no nie jest jakimś rewelacyjnym wynikiem. Jednak moje pomiary pokazały, że auto jest szybsze i to znacznie szybsze, bowiem zrobiłem siedem i pół sekundy. I to nie był jakiś błąd. Powtórzyłem wynik czterokrotnie i cały czas dostawałem wyniki na poziomie siedem i pół do siedem przecinek siedem sekundy, czyli bardzo powtarzalnie. A co najlepsze, czuć, że auto początkowo jest blokowane trakcją, więc gdyby dało się ją wyłączyć, może wynik byłby jeszcze lepszy. Naprawdę, z miejsca Sportage z silnikiem jeden sześć turbo sto siedemdziesiąt siedem koni jedzie bardzo dobrze. Ciekawe, czy to oznacza, że ma jednak więcej niż sto siedemdziesiąt siedem koni, na przykład dwieście cztery, bo niektórzy mi pisali przy innych testach tego silnika, że na hamowniach są znacznie większe moce. I to czuć, bo naprawdę auto świetnie przyspiesza i nie jeden może się zdziwić. Niestety, w trasie pojawia się problem, jakim jest skrzynia biegów, która jest wolna i co gorsza potrafi lekko zaszarpać. Nie potrafiłem tego uwiecznić na filmie, ale podczas takiej spokojnej jazdy, jak dajemy lekko gaz, to czuć, jak tam się całe auto przez ułamek sekundy telepie. Drugi problem to niezdecydowanie skrzyni, gdzie na przykład jadąc ciągle z prędkością sto czterdzieści kilometrów na godzinę na tempomacie, auto co jakiś czas zbija sobie z siódmego na szósty bieg. W ogóle nie wiadomo po co. No i trzeci problem to duże opóźnienie przy kickdownie, a przecież to dwusprzęgłowa skrzynia.
Szkoda, bo tak naprawdę skrzynia to jedyne, co mnie zawiodło w tym aucie. Na szczęście wciąż można wybrać manual. I co ważne, i za co Kia ma ode mnie dużego plusa, to manual jest też dostępny z napędem cztery na cztery i tym najmocniejszym wariantem jeden sześć turbo sto siedemdziesiąt siedem koni. cztery na cztery to oczywiście dołączana konstrukcja, gdzie tylna oś nam się załącza w momencie uślizgu. Robi to wszystko bardzo sprawnie i płynnie i w ogóle nie czuć opóźnienia. Sportage to oczywiście nie jest auto terenowe, ale w zimie, w deszczu czy nawet na jakiś taki lekki teren sprawdzi się bardzo dobrze. Auto ma sto siedemdziesiąt dwa milimetry prześwitu i w serii oczywiście szosowe opony. W ogóle to Sportage'em się zaskakująco miło jeździ. Auto jest zwarte i zachowuje się bardzo mało jak S U V, a bardziej jak taki nieco wyższy kompakt. Oczywiście brak mu precyzji układu kierowniczego, ale w zakręty można wejść dość szybko i auto naprawdę się nas słucha. To mnie miło zaskoczyło. Komfort też jest niezły, więc w trasie osoby nie będą narzekać. Minusem Sportage'a z tym silnikiem i tą skrzynią jest spalanie. W mieście nie byłem w stanie zejść poniżej dziesięciu i pół litra, a na trasie przy stu czterdziestu auto paliło dwanaście litrów. Naprawdę sporo i myślę, że po części to też wina skrzyni, która niepotrzebnie przeciąga biegi, a także i żongluje nimi przy wyższych prędkościach. Pora na cennik. Podstawowa Kia Sportage z silnikiem wolno ssącym jeden sześć o mocy stu trzydziestu dwóch koni, z manualną skrzynią, napędem na przód i z wyposażeniem podstawowym S kosztuje osiemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Mocniejszy silnik z turbo to już wydatek dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt złotych, ale występuje on od razu z wyposażeniem M. Realna różnica więc to dziewięć tysięcy złotych. Tyle kosztuje dołożenie turbo. Dopłata do automatu to siedem tysięcy złotych, a do napędu cztery na cztery osiem tysięcy złotych. Czyli Sportage z cztery na cztery i automatem to wydatek minimum stu czternastu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu złotych. stupiętnastokonny diesel natomiast startuje od ceny sto jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Mocniejszy, stutrzydziestosześciokonny diesel, już z miękką hybrydą, startuje od stu jedenastu tysięcy dziewięćset dziewięćdziesięciu złotych. Testowany egzemplarz kosztował około stu czterdziestu tysięcy złotych. Jestem bardzo ciekaw nowej generacji Kia Sportage, bo ta zrobiła na mnie dobre wrażenie. Oczywiście poza skrzynią biegów, bo ta działała bardzo kiepsko, tak samo jak i kiepskie są te atrapy wydechów. Ale mimo wszystko uważam, że Sportage to dobry S U V. Przestronny, ładny, dobrze jeżdżący i bardzo bogato wyposażony. A jeśli chcecie, żeby do tego był oszczędny, to lepiej wziąć odmianę wysokoprężną. Oby nowa generacja nie była mocno przekombinowana i też będzie się dobrze sprzedawała. Cześć!